Ahoj, cześć, dzień dobry, witajcie w środowy poranek, chłodny, podeszczowy, w nocy polało, także troszeczkę się schłodziło, nawet bym powiedział, że jest dosyć zimno. Witam Was na pracowni magnetycznego jeszcze raz. Tutaj sprawdzam sobie tego laptopa Asusa, naładował się do 79% i dalej się ładuje, coś troszeczkę wolno, mógłby szybciej, przecież powinno być już po całej nocy, to powinno być 100%. No ale dobrze. Jest 79, więc się cały czas tutaj ładuje, reaguje na rozpięcie, pokazuje komunikat, kiedy jest na baterii, kiedy jest na zasilaniu. Przedtem po prostu była dyskoteka cały czas, nawet dobrze nie dotknąłem tutaj ręką, a to już sobie wszystko się rozpinało. Także no tutaj się ładuje. Tutaj mam w pobliżu tą ładowarkę Cooltecha, zaraz sobie ją tutaj podłączę i zobaczymy, jak to będzie się ładować. 79% mamy tutaj, może dobijmy do 80%. Dobijmy do 80% i zobaczymy. Zobaczymy od 80%, jak naładujemy tym Cooltekiem. Jest 6:06, więc przez jakiś czas będę mógł tu jeszcze przeobserwować, zanim pojadę sobie do pracy. Czy to się poprawnie ładuje? Nawet już możemy teraz się przepiąć, to tam nie będziemy czekać na 80%. Przepinam, pasuje i na tej ładowarce niestety Cooltecha szaleje. Także ta ładowarka, tak jak mówię, ja nie ufam tej ładowarce. Ona jest tutaj, robi się tutaj dyskoteka, zaraz wam to zresztą pokażę, czego na oryginalnej ładowarce nie uświadczymy. Oryginalna ładowarka normalnie ładuje. Jeśli ja kupowałem ładowarki, no to omijałem Cooltecha, pamiętam, bo raz kupiłem i było podobne zjawisko. Ona ma 19 V, 3,42 ampera. I teraz tak, pytanie jest, czy ten wtyk jest źle dopasowany, czy po prostu ładowarka uszkodzona. Teraz tego nie wiemy, bo tutaj no, trzeba by to wszystko rozdzierać, <clears throat> ale sprawa jest jasna. Zresztą wam tu zaraz nagram, pokażę, zobaczcie, jak to wygląda. Od razu po podłączeniu jest dyskoteka, więc tutaj gniazdo w sumie mogło być sprawne, chociaż też no, mogło być też winowajcą. Tutaj tego nie wiemy, ale wymienione gniazdo, bo wcześniej po podłączeniu tej ładowarki oryginalnej na tamtym gnieździe też się robiła taka dyskoteka. Tej dyskoteki już teraz nie.